Witam widzowie w nowym odcinku po bardzo długiej przerwie. Ale niestety no byłem skontuzjowany i nie mogłem nagrywać. A teraz wracamy do jazdek i wracamy z lepszym P O V, bo kupiłem nowy obiektyw, więc powinno być lepiej. Więc zobaczymy, jak to wygląda. Walimy pierwszy skok. Ej, faktycznie jest więcej speedu, kurde! Wbijamy widzowie do góry, jest z nami dzisiaj Mariusz Kieliszek. Nałogowy al... Jest jeszcze z nami Daniel Urban. Nałogowy ruch. I, <laughs> i, dzisiaj, i dzisiaj latamy na chowce. Żubik. Lecimy! Idziemy do góry widzowie. Nie wiem, co zrobić. Ale w sumie to starczy gadania. Tylko robimy triki. Walimy. Opa. Ale mi nogi uciekły. Nogi mi uciekły. Może. O, lecimy. Żubik Mario. Kurde, teraz źle poleciałem. No kurde, idealnie było. Dobra. To jest ta próba, widzowie. No kurde. Za mało speedu.
Bang.
No to już z grabkami na mnie czeka. Ej, do bara może.
Dawaj, mi bar. Jakie słowo.
No. Lecimy. Dwa łypki. Dawno nie było, bo długo nie jeździłem, ale zobaczymy, jak to będzie. Czy jakoś pamiętam, czy nie pamiętam. Zobaczymy.
Yo! No!
Ja telefon spojrzałem.
trzy sześć double whip siadł, teraz walimy trzy sześć bar whipa. Siedzi? Teraz nie wiem, co zrobimy, bo no myślałem, że nie wejdzie i myślałem, że trochę pokatuję, ale, ale no nie wiem.
Trójka na pierwszy skok.
Dawaj.
Trochę się cykam. Drugie jaski, kurwa, po pół roku tu.
Drugie jazdki na nowym pajku jeszcze.
No, właśnie, nowy amor kupiłem. Dzięki, morda. Nie wiem, jak miałeś na imię.
Ale dobrą cenę dał.
Aha, tysiąc sześćset pięćdziesiąt za pajka, nie? Polecam. Dobra, raz, dwa, trzy, bomba.
Ojciec poleciał. Jest trójeczka na pierwszy skok. A my zrobimy chyba trzy bar downside'a. Dawno tego nie robiłem. I się trochę cykam. Ale spróbuję. Kurde, chciałem już kopać. Chciałem już kopać. Żeby coś było w odcinku trochę, że gadamy. Ale fajne jaski też są fajne, bo... Co ja powiedziałem, kurde, ja... A. Ale mi się język plącze dzisiaj. Ja powiedziałem, fajne jaski też są fajne, ale...
Lipa ho.
Yy, same jazdki też się fajnie ogląda. Ja wolę więcej jazdy oglądać niż jakiegoś gadania. Bo teraz to niektórzy za dużo nawijają w tych odcinkach, a ja chcę właśnie mniej gadać. I wrzucać same klipy, jak coś latam. Bo to się o wiele lepiej ogląda jak dla mnie. Nie wiem jak dla was, widzowie, ale mi się lepiej ogląda jazdę niż gadanie. Jak już to trochę gadania i tyle.
Dobra, wal tą robotę. Jak to było? trzy sześć bar do downside'a?
Ta jest.
No i fajnie.
Yo! <laughs> Yo, spiery!
Co za gościu, nie wierzę. Wszystko ma jeszcze dzisiaj?
Nie.
Jaki typ. A samego, same węgiery, nie?
Jeszcze po takiej długiej przerwie. Wolniemy teraz coś na wprost na odmułkę, żeby tych trójek, trójek ciągle nie robić. Lecimy. Teraz tak, no. Lecimy.
Pas fajniaczki.
Indianer. Lecimy. O, ale dziwnie złapałem. Jo, ale dziwnie było. Jeszcze raz.
Dobra, był ładniejszy. Teraz zrobimy tego trzy Indianera. Widzowie, nie wiem czy wiecie, ale też w grudniu robimy zawody na Stodole. I ogólnie, ogólnie będzie bardzo fajnie, bo będą spoko nagrody. Więc jeśli byście chcieli, to możecie wpadać. Wstęp ma każdy, kto umie jeździć, kto się zapisze na zawody. Będzie można pośmigać w zawodach, mają być fajne nagrody. Więc zapraszam. Lecimy teraz tym trzy Indianerem. Za szybko wyszedłem chyba. Ale kurde, dziwnie wyszedłem. Jakoś tak dziwnie z roweru siadłem. Jeszcze raz. Ale trzymałem. Kurde, kierę mi skrzywiło. I już nie wiedziałem, jak rowerem wrócić. Żółwik. Walimy jeszcze raz. Prawie! Kurde, to nie jest chyba dzisiaj ten dzień. Ale jeszcze porobimy to trochę. Dziwnie wyszedłem. Oj, widzowie, spadłem z rolina, nie trafiłem w stopień. Oła.
<laughs>
Noga mi się uślizgła. Aż mnie przetkało.
Tego się nie spodziewałem. A tym razem widziałem, Franka nie widziałem, jak leciał.
Kurde, szkoda, że nie nagrałem. Nie trafiłem nogą w stopień i spadłem.
A tu widocznie miękko jest, bo Franek z ponad połowy spadł i ten.
No.
No cóż.
Dobra, kolejna próba. Nie poddajemy się.
Bang, bang. Cy.
Żółwik Mario.
Ale przyjemnie się pali peta na to patrząc, nie? To jest...
Ja se prawie jaja przeurałem, nie? Ej, jakbym nie trzymał się tak na girach, to bym sobie tak jaja zmielił.
Jo!
Zrobiłem, bo się bałem.
Zrobił, bo się... Zrobił, bo powiedziałem, że mu w***e, nie?
Yo.
Gratulacje.
Yo! Paweł Bartelewski, normalnie jak on, jak on. Paweł Bartelewski na dirtówce.
Uwaga.
Wow! Skok. Wow! Ale gościa zmieliło. Leci dis od Daniela.
A kurde.
Ty.
Co teraz robisz?
Trzy traki, jak ty.
Leć.
Sobie kamerkę jeszcze.
Zobaczymy, czy ja zrobię.
Zobaczymy. Na hama.
Aha, raz, dwa, trzy.
Spróbujemy cztery zaraz.
Zesrałem się.
Dawaj jeszcze raz, ja zrobię cztery.
Dobra.
Uff, lecimy.
Petarda.
Kurde, byłoby, byłoby. Jeszcze raz, kolejna próba. Big Mario. Na hama. Kurde, teraz było dobrze, ale nie, jakoś dziwnie mnie pochyliło. Dobra, trzeba to wcisnąć, no kurde. To musi siąść. No! Mamy cztery traki. Sadzimy teraz trzy sześć dwa whipki. Kolejny raz. Żółwik Mario. trzy sześć dwa whipy. Ale tak dziwnie na tył było. Ale no siedzi. Cyk, który raz tablem.
O!
Yo!
A pokażę ci się tabla.
Pyk. I ogień! Ogień!
Yeah, boy!
Ło! Nie wiem, kur... Ale ch... nie wychodzi mi.
Za mocno na mordę.
No.
Ej! Bo puszczasz gaz przed wybiciem.
A chcesz to skoczyć?
Nie, ja nie.
Twelve seconds later.
A żeś na dziobaka poszedł.
No! Albo to wybicie jest ten. Za miękkie. Na razie widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Zobaczymy, czy odcinki będą się pojawiać częściej, czy nie. Do następnego.